Siemanko, witam serdecznie na kanale Piwne Degustacje. Z tej strony Dariusz Dmytryszyn. Nowe, nowa miejscówka w domu. Trzeba coś co jakiś czas coś tam zmienić. Mój ukochany Górnik Zabrze. Kiedyś piwo takie sprzedawano. Górnik Zabrze. Oczywiście Bayern München. Yy, no i taki tutaj kącik piwny sobie planuję zrobić. Może kapsle jakieś ponaklejam gdzieś coś, nie wiem jeszcze. Przed, dosłownie przed chwilą to wy, wymyśliłem, ale dobrze, nie o tym będę dzisiaj pierdolił, a mianowicie będę, mam nadzieję, przeżywał ekstazę smakową w piwie Satyr. Tak wygląda etykieta. Na pewno już e, nie raz widzieliście ją, już sporo e, blogerów i vlogerów e, recenzowała te piwo, więc etykieta nie jest wam, nie jest wam obca na pewno. Jest to piwo w stylu e, Session Blond. Piwo uważone w kooperacji dwóch browarów, browaru SzałPiw oraz browaru Olimp. Session Blond, skład słody jęczmienne, pilzneński i karmelowy stówka, chmiele Marynka, Oktawia, drożdże. Wyprodukowano na zlecenie browaru SzałPiw i browaru Olimp w browarach regionalnych Wąsosz. Ekstrakt dwanaście, alkohol cztery i pół. Yy, sesyjne piwo w belgijskim stylu, łączące przyprawowe efekty pracy drożdży. Fajnie na, na, napisane, przyprawowe efekty pracy drożdży. Bardzo, bardzo podoba mi się to. Z delikatnym akcentem nowofalowego polskiego chmielu Oktawia. Tak. Co można powiedzieć? Etykieta. No dwóch takich typowych satyrów e, walczy ze sobą. Jeden z kuflem piwa, bardzo fajny. Drugi ze sztyletem. Bardzo mi się to podoba. Etykieta jest na... Nie, myślałem, że jest na butelce namalowana, ale nie, to jest naklejka na bardzo fajnym, eleganckim takim pa papierze. No ale muszę przyznać, że te kolory nie pasują mi, no. No są pedalskie, kurwa. Jak, jak y, można do obrazku dwóch diabłów, dwóch y, satyrów dać takie dwa y, różowe, pedalskie kolory? Nie wiem, nie, nie zrozumiem tego nigdy. Y, zamiast to w takim krwisto-czerwonym kolorze zrobić albo pokombinować coś, to takie pedalskie, no nie mój klimat, tak? Nie mój klimat, w pedała nie będę się bawił. No ale ogólnie rzecz biorąc, pomijając kolory, to etykieta y, bardzo fajna, podoba mi się. Kapsel czarny, golas. Co w aromacie? Jest belgijsko. Rzeczywiście. Przyprawowo kolendra, guma balonowa, bardzo fajny, przyjemny, belgijski zapach. Nalejmy. Cyk. No, jak widać, piana drobno i średnio pęcherzykowa, obfita, bielutka, chociaż musiałem e, pomóc jej, żeby się zbudowała. Piwo jest opalizujące w takim słomkowym kolorze, w takiej jasnej, bardzo jasnej skórki cy cytrynowej. Taka słomkowa, to raczej słomkowy kolor jest, tak? Bardzo jasny. No, bardzo, bardzo przy, przyjemnie piwko się prezentuje. Fenole. Fenole, tak, tak jak jest napisane, mm, przyprawowe efekty pracy drożdży, tak? Tak, przyprawowe efekty pracy drożdży. Widać, że drożdże nie leciały w chuja. Drożdże naprawdę musiały tutaj zapierdalać, bo zrobiły bardzo dobre piwko. Ale zobaczymy, jak będzie w smaku. Mm. <laughs> Kurde. Eleganckie.
Lekkie, przyjemne, troszeczkę wod-, wodniste. E, hmm. Goryczka na finiszu nie jest zbyt, zbytnio przesa-, przesadzona, jest w takim, e, w, raczej, raczej e, niska ta goryczka jest, ale te piwo na finiszu jest takie przyjemne, przyjemnie, delikatnie kwaskowe, co daje, co, co daje, co powoduje, że piwo jest e, orzeźwiające, pijalne, zdecydowanie. Chce się wziąć kolejny łyk. Hmm. Wysycenie e, słabe, czyli e, niskie, co akurat nie jest złe. Nie no, trzeba przyznać, że bardzo dobre piwo i to, że ma cztery i pół procent alkoholu, to naprawdę sprawia, że naprawdę piwo może być, to piwo może być sesyjne, bardzo przyjemnie będzie się je pić w, w, w lecie, jak już te upały przyjdą. <clears throat> No, polecam, polecam z czystym sum-, sumieniem. Jeżeli, jeżeli ktoś e, jest e, fanem, no nie, no nie musi być fanem, ale, ale jeżeli ktoś lubi belgijskie klimaty, <coughs> jeżeli e, wit, Witbier komuś smakuje, to te piwko będzie mu też e, na pewno smakować, bo też są te kojarzące się z Witbierem jakby guma balonowa, jakby kolendra, te e, drożdżowe nuty fenolowe e, bardzo wyraźne są w tym piwie, przez co niestety no, za, zabijają e, te takie kwiatowe aromaty chmielu Oktawia, którego tutaj nie czuć wcale. Czuć bardzo dobrze tą Belgię. Mm.
Mm. Ja. No super. Super piwko, polecam wszystkim. Gdzieś zobaczycie Satyra, Satyr Blond, czyli w stylu Session Blond. No jak takie pedalskie kolory zobaczycie, to, to wiecie, że macie zakupić to. Chociaż tutaj jest myk z tymi kolorami. Mi się wydaje, że <clears throat> specjalnie te piwo w takich kolorach jest, żeby przy, przyciągało wzrok, żeby ludzie chcieli zakupić je. Podejrzewam, to taki chwyt marketingowy jest. No, ale można by to było tymi kolorami jednak troszkę inaczej zrobić. No dobra, no to co? Na zakończenie żarcik. Aha, tutaj niby słód karmelowy jest. W, ogóle, w ogóle nie jest tutaj żaden karmel wy, wyczuwalny. Piwo wytrawne na finiszu. Lekko kwaskowe, ale tak bardzo przyjemnie kwaskowe, no. Mm. Lacing no słaby, jak widzicie praktycznie. Ee, no tutaj jakieś, jakiś szczątkowy jest. Lacing piana jeszcze utrzymuje się, aczkolwiek nie wygląda zbyt, zbyt przyjemnie już, tak więc no z pianą tutaj nie jest za bardzo. Dobra, yy, suchar. Suchar prowadzącego. Yy, mąż pyta, py, pyta yy, żony, co byś zro, zrobiła, jakbym, jakbym wy, wy, wygrał w to tolotka? No jak to, to, co? Wzięłabym bym po, po połowę i, i się wy, w, o, od ciebie wypr, wyprowadziła, nie? A ten, to masz tu dziesięć złotych i spierdalaj. <laughs> No, no, no wy, wygrał e, trójeczkę w totolotku, a więc dwadzieścia złotych. Dał jej tą po, połówkę i niech spierdala. No. Bardzo fajny, bardzo życiowy kawał dla wszystkich żonatych. Pozdrawiam serdecznie i... Aha, to taki świąteczny odcinek. A nie, świąteczny jutro nagram, to będzie w niedzielę. Dobra. A ten odcinek, co teraz nagrywam, będzie w, so w sobotę, a z życzeniami odcinek nagram w sobotę, czyli w niedzielę będzie. No to skomplikowane. Nieważne, wasze zdrowie tym bardzo dobrym piwkiem. Na razie, trzymajcie się.